Cześć, witajcie na kanale 4x4 Majsterkowanie Hobbystyczne. Rozpocząłem kolejny projekt, jakim jest budowa Suzuki Samuraja na cywilną zmotkę. Suzuki kupiłem na jednej z grup. Za Suzuki dałem 10 tysięcy. Jest to bardzo fajny projekt. Kupiłem go z wrzuconym silnikiem 1.9 TDI na mostach Łaza z wyciągarką mechaniczną BRDM dwubębnową. Tutaj jest wrzucona skrzynia z Opla Omegi 3.0 połączona z reduktorem Samuraja. Więc uznałem po prostu, że jest to bardzo fajna baza na zbudowanie zmotki. No, sam Samuraj jest w opłakanym stanie, o czym dowiecie się w dalszej części filmu. Pokażę Wam, co udało mi się już zrobić, jak wygląda jego blacharka, jak wygląda po piaskowaniu. Zobaczycie w dalszej części. Pracę rozpocząłem od demontażu budy z ramy Samuraja. Zobaczcie, jak mi z tym poszło.
Ściągnięcie budy nie było tak proste, jakby się wydawało. Poprzednicy, którzy majsterkowali przy tym Samuraju, przednie mocowania budy, które tutaj widzicie, zostały po prostu przyspawane do ramy. Nie było możliwości odkręcenia tego, bo było to po prostu przyspawane. Trzeba było użyć szlifierki. Ja chyba tutaj w tym przypadku akurat użyłem plazmy i odciąłem mocowania i tak będą wszystkie robione od nowa, będzie to wzmacniane. Dowiecie się o tym w dalszych odcinkach. Zaskoczyła mnie mocno myśl techniczna konstruktora Suzuki, który pedał gazu od 1.9 TDI elektryczny umieścił przy suficie. Po prostu chyba zależało mu na tym, aby ten pedał podczas wjazdu w dużą wodę nie zamógł. I zrobił to po prostu tak, że przedłużył linkę stalową, uciął pedał gazu i przymocował do niego linkę, tak żeby był sterowany linką i elektryką jednocześnie. Ciekawa myśl. Podziwiam fantazję. Po demontażu karoserii Suzuki Samurai przyjrzałem się dokładniej ramie. Zobaczcie, jak ona wyglądała.
Tutaj widzicie już ramę w większej części po spawaniu. Ta blacha, wszystko tutaj było wycinane. Tu poszła tak praktycznie wycięta z 1/3 ramy i wstawiona od nowa. Nie zależy mi jakoś bardzo, żeby ta rama wyglądała jakoś super ładnie, bo to będzie auto głównie używane w terenie i na rajdach, więc po prostu ma to być wytrzymałe. Jak widzicie, rama po samym piaskowaniu nie wygląda źle. Spodziewałem się większej ilości dziur, ale słyszałem już tam od znajomych, że podobno ramy z Samuraja są wytrzymałe. No i w sumie tak też było u mnie. Rama z 83 roku, a po samym piaskowaniu wygląda naprawdę nieźle. Dla przykładu piaskowałem ramę z Suzuki Vitary z 98 rocznika i ona po piachu wyglądała w wielu miejscach jak sito. Po piaskowaniu ramy zabrałem się za odcięcie wszystkich mocowań, które tutaj były zrobione. No nie podobało mi się po prostu, jak to było wykonane. Tak jak mówiłem już wcześniej, było to spawana blacha na nakładkę. Chcę po prostu, żeby to było zrobione raz, a porządnie, więc po prostu odciąłem wszystkie mocowania budy, wszystkie mocowania wahaczy, sprężyn, amortyzatorów, tak aby sobie móc po prostu samemu to zacząć zrobić od nowa. Pewnie lepiej bym zrobił, gdybym kupił drugą ramę Samuraja, bo można ją kupić za kilka stówek. Tylko zorientowałem się w sumie o tym, jak już ramę wypiaskowałem. Samo piaskowanie ramy zajęło coś koło dniówki. Ciężkiej naprawdę pracy, bo piaskowanie nie jest łatwe. Szczególnie jak się musi tam ten piach napełniać łopatą i zasypywać go kilkanaście razy podczas piaskowania takiej ramy. Ona też miała sporo takiego nalotu gumy, nie schodził on łatwo, trzeba było to zrzucać palnikiem, szpachelką. No poszło po prostu dużo, dużo pracy na to i też nie wiadomo, jaką bym ramę kupił używaną. Może by wyszło w niej więcej dziur, musiałbym też poświęcić dużo czasu, żeby jechać po nią. No po prostu uznałem, że już jak już zrobiłem taki etap prac, to brniemy w nią dalej. Sami zobaczcie, jak poszło mi z odcinaniem tych wszystkich ważnych elementów.
Udało się odciąć te wszystkie mocowania. Wyszło bardzo dużo elementów, które trzeba po prostu zrobić od nowa. Ale zobaczcie, i z nimi sobie poradziłem.
Po spawaniu rama już wygląda tak. Z przodu została wstawiona konkretna belka z profila z ścianką piątką. Będą w niej zrobione takie przelotki. Będzie wstawiona w tym miejscu. Wtedy będzie szła po prostu lina syntetyczna z wyciągarki mechanicznej. Będą zrobione jeszcze takie przelotki. To wszystko zostało konkretnie wstawione. Nie będę raczej szlifował jakoś super bardzo tych spawów. To wyszlifuję, ale te tutaj raczej zostaną, bo to są ważne spawy konstrukcyjne, więc po prostu będzie mi zależało, żeby ten spaw był jak najsolidniejszy. Tutaj, w tym miejscu, została całkowicie wycięta blacha i została wstawiona blacha o grubości 5 mm. Miałem wstawiać cieńszą, ale uznałem, że tutaj będą mocowane wahacze. Będę chciał, żeby mocowanie wahaczy było pod spodem, będzie dzięki temu większy wykrzyż, żeby to po prostu było solidnie zrobione, żeby nie było szansy, że to po prostu się urwie gdzieś w terenie. Tutaj wstawiłem konkretną belkę z ścianka czwórka. Tutaj wyciąłem tak samo i spawałem blachę piątkę. Tutaj z jednej i z drugiej strony. Tutaj będzie zrobiona druga belka. I tutaj będzie siedziała wyciągarka mechaniczna. Ona wcześniej była zamontowana na jakiejś oryginalnej belce. Ona tam po prostu, wydaje mi się, że pierwsze grubsze błoto, gdzie trzeba by przepchnąć jakąś większą ilość błota i ta wyciągarka mogłaby nam wjechać do środka, dosłownie do kabiny, bo tak to było już wszystko skorodowane i osłabione. Jak widzicie, tak samo mocowania budy, wszystko zostało wycięte. Mamy plazmę CNC, więc sobie wszystko od nowa narysujemy, zrobimy tak, żeby nam było dobrze. Myślałem początkowo też o przedłużeniu tej ramy, żeby ten Samuraj lepiej sobie radził na Właśnie jakichś podjazdach, żeby był bardziej stabilniejszy. Na pewno będę robił go tak, że mocowania sprężyn będą ponad ramę, tak żeby ten Samuraj nie stał tak wysoko, jak stał, gdy go kupiłem, bo to było naprawdę przerost formy nad treścią. Będę chciał go obniżyć. Tutaj zostało jeszcze mocowanie reduktora. Aktualnie go nie ruszałem, bo chcę sobie wrzucić silnik z skrzynią, z reduktorem, zobaczyć, jak to jest wszystko ustawione, jak ktoś to zrobił. I jak zobaczę, jak to jest ustawione, i wtedy będę dopiero zastanawiał się, czy da się to zrobić lepiej i na pewno będę to chciał wzmocnić. Wały napędowe są już po piaskowaniu, oczywiście spawane, niewyważane, krzyżaczki, wszystko jest do wymiany. Oczywiście cały serwis będę musiał tego zrobić, ale to tak samo jeszcze właśnie zostawiam to, jak już sobie wszystko spasuję, żeby zobaczyć, czy nie będę musiał któregoś wału wydłużyć, skrócić, bo to jeszcze będzie mogło ulec zmianie. Będę chciał na pewno cofnąć jak najbardziej silnik do tyłu, a przednią oś do przodu, tak żeby rozłożyć środek ciężkości bardziej na środku niż na samym przodzie, tak żeby to nie tonęło w błocie. Z takich ważnych rzeczy to na razie czekam na mosty z Patrola z K260. Udało mi się kupić na OLX mosty w dobrej cenie po remoncie, więc myślę, że to będzie fajne. Pewnie wrzucimy do nich blokady. Nie wiem, czy od razu, ale na pewno blokady będą. Wahacze zostają z Land Rovera. Zostały już wypiaskowane, zostały wprasowane w nie nowe tuleje. Zamówiłem tak samo przed mi kaganiec do reduktora. Będziemy robili mocniejsze jego mocowanie. Jeśli zainteresował Cię projekt Suzuki Samuraja, który buduję, zostaw suba na tym kanale, łapkę w górę pod tym filmikiem. Jeśli masz jakieś pytania, napisz komentarz, ja postaram Ci się odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!